Witam was, widzowie. Dzisiaj takie małe przypomnienie gry. <clears throat> To jest taki Bob, Robbery Bob, tak gra się nazywa. Powiem wam, o kurde. I powiem wam tak, tej gry się tak bałem. I powiem jeszcze wam tak, bałem się tej gry bardziej niż FNAF. Po prostu jak kradłem w tej grze, bo na tym polega ta gra, to po prostu to było tak straszne, jakbym w prawdziwym życiu kradł. Masakra. Dobra, jest coś. Po prostu ja nigdy nie mogłem tego przejść. Naprawdę. Tej gry nigdy prawie nie przeszedłem. Chyba tam pierwszy chapter. Ledwo chyba. Bo tam policję wezwali. Naprawdę to było straszne. Dobra, bo coś jeszcze chyba zostało. Trochę kasy. Bo mi wszystkiego nie ten. Nie no, aha, tu. O nie. Nie. O nie, ona tu wchodzi. Dobra, wypierdzielamy babkę. Skurwa. No i dupa. Ja. Co ty gadasz? No już prawie wyszedłem, ale jeszcze coś mi zostało. Dlatego się ten. Cofnąłem, kurde. Dobra. Zarknę. Ja pierdzielę. Dobra, lecimy z koksem. Tu lecimy, tu nic nie ma. Ona teraz tam wchodzi. Dobra. O nie. O nie, nie, nie. Zamykaj to. Dobra. Dobra, mamy dużo rzeczy. Teraz tylko to gówno. Ona mnie słyszy chyba. O nie, słyszy mnie. Dobra, jak mnie zobaczy, to zobaczy. Uciekamy teraz. Wypierdzielaj, babko. No jele, aha, najmniej kasy dostanę, jo. No dobra. Teraz następny domek. Nie pamiętam, co tu było. Poczekajcie. Dobra. Następny dom, tutaj już rzadziej wchodziłem. Tego już tak ledwo, naprawdę tego... Jak ja w to grałem, słuchajcie, na telewizorze. No właśnie, telewizor okradłem. Naprawdę ja to oglądałem po prostu na telewizorze, nie? Znaczy grałem w to. O nie. I po prostu, wiecie co? Pilotem normalnie sterowałem przyciskami. Sobie wyobraźcie też trudność, jaka musiała być.
O nie. No i elegancko, easy peasy. No ale mnie zobaczyła, to mniej monet. Dobra, kupię coś. No i tutaj też dużo rzeczy. To było. Naprawdę. Jak ja to pamiętam. Nawet kostium. Jakiś kostium chyba też później kupiłem. Chyba tego Bunny. Chyba kupiłem. O, to mogę sobie wziąć. A nie, to 150. No ale może kupimy, czy nie? O, get free. O nie, reklama to nie. Speed. Dobra, wiem co kupię. To, bo nie pamiętam, co to było. I to do prankowania. I że tu jestem niewidzialny. Co jest? Ale to też bym kupił lockpick. Zobaczymy. Bo też może być tak, że jakieś zablokowane drzwi będą. I że wiecie, coś tam może być bardzo ciekawego. To pamiętam, nigdy nie wiedziałem, jak tu wejść. Chyba. O kurde, no i jak? Jak oni coś robią? Dobra. Czekajcie. Poczekaj. Dobra, wyłączę dźwięk, czy nie? Dobra. Lecimy. O nie, ona coś słyszała. Musimy uciec. A jak oni mnie nie widzą? Hej. <gasps> O nie. I ta babka jeszcze przyszła. Teraz z rodzicami mieszka, bo ją ukradli. O nie. Nie, dzwonią na policję. Ja pierdzielę, uciekam. Aha. <laughs> Po prostu mega, dobra, lecimy z koksem. Wchodzimy. Dobra, powoli wtedy. Bo ona już coś podejrzewa. O nie! Uciekamy. Kurde. No teraz to naprawdę. Przecież aż kiedyś nawet taki słaby nie byłem w to. Dobra, ostatni raz próbujemy. Żeby nie było. Oj, możemy odblokować kłódkę. Musimy powoli wszystko, dużo tu ludzi jest. Rodzice tej babki gównianej. Zrobię zaraz porządek.
Dobra. Wszystko? No ale jeszcze jakieś zablokowane drzwi chyba powinny być. No nie. No dobra, już trudno. Aha. Dobra, mam to gdzieś. Lecimy dalej z koksem. <laughs> Dobra. Morals, I don't want to hear about it. Go snack it or be working me for. Coś tam, mamy odwalać wszystko, co można. To lecimy. Robimy wszystko, co można. Lecimy. Będę wszystko robił. I też jakąś kłódkę mamy chyba. No bo... Nie wiem, co z tą kłódką. Mnie to bardzo interesuje. O nie. Dobra, nara. Na razie tą maskotkę pamiętam, no. Było, było. O nie! Nie widziałem jej. No ale chyba wszystko zebrałem, no. To dużo pieniążków. Dobra. O, to też mam. No i co? I to mam. Aha. No to to sobie wezmę. Dobra, następny domek. Dobra, coś tu gada. Mamy ninja triki, triki ninja. O nie. Widział mnie? Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie. Tu się chowamy. Zoba ninja. Nie zobaczą mnie chyba. Nie, dobra, wyskakuje. Dobra, lecimy tak. Robimy tak. I tak. I nara! Gówniarze. Teraz mysz wyskoczy, czy nie? Dobra, mysz. Ha, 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 ha! Nara! No. Tylko mnie ciągle widzą, to ja nie jestem ninja. Co to jest? Co to było? Poczekajcie. Free. O, kostium? Aha, za reklamę. Dobra, nigdy tak daleko nie byłem chyba. <laughs> Ostatnio ja w to grałem 10 lat temu.
Albo 11. Dobra, nie wiem. Tutaj jest w ogóle inny level angielskiego niż ten, który posiadam w mojej głowie. Co teraz? Tu będę musiał. Dobra, on se przejdzie. No. Legalne dokumenty mamy. <laughs> O nie, ale jak? No nie! A już tak dobrze było. Ja bym miał na 100% wszystko. Ajajaj. Dobra, następna chałupa. Słuchajcie, dobra, to jest relaks, nie? Możecie sobie ten jedzonko przynieść i oglądać, jak rabuje. O, dobra, robimy tak. I nara. O nie, o, dobra. Tu, dobra. O nie, kto to? Kurde, ciężko. No i dupa. Wszystko wasza wina. Nie, ponieważ nie zostawiliście subskrypcji na moim kanale. <laughs> No, babka się zmęczyła. Gówniara. Jakaś jest gry gówniara. Nie! No kurde! No już prawie. Jaki shit. Idę tak i tyle. No i dupa. Dobra, wyłączam tą grę. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. No i naraz. To w ogóle jest, aha, ta gra. Dobra, ta aplikacja do tego. Dziękuję za obejrzenie materiału. Widzimy się jutro albo nigdy. Pa, pa.